E, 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 e. Dzień dobry, dzisiaj test na żywo Rare Beauty, czyli marki makijażowej Seleny Gomez. I powiem wam szczerze, że jak ta marka jakiś czas temu wyszła na świat, przez długi czas nie była dostępna w ogóle w Polsce, a teraz właśnie od pierwszego lipca wchodzi do Sephory polskiej, no to to mi jakoś tak mocno nie obeszło. Byłam zainteresowana, bo ta premiera była bardzo głośna, no ale na początku się w ogóle tym nie przejęłam, bo, bo jakby też nigdy nie byłam e, fanką Seleny. Jeśli chodzi o to takie młode pokolenie, to ja jestem Ariana Team. Zdecydowanie bardzo mocno, całym sercem. E, no więc tak, Seleny za bardzo nie obserwowałam, nie byłam jej um, fanką, ale zaczęłam się potem, po premierze marki, zapoznawać bardziej z jej twórczością, z jej osobą i właśnie z tym, jakie claimy niesie za, sobie ta, za sobą ta marka. Widziałam, że całkiem dobrze są oceniane te kosmetyki, widziałam, jak piękne są opakowania, więc byłam bardzo ciekawa. Ale chciałam poczekać na test tych kosmetyków, żeby go nagrać w momencie, kiedy one będą jakkolwiek dostępne w Polsce. No bo po co mam kręcić test, kiedy w ogóle e, przesyłka, wiecie, ze Stanów jest super droga, wy nie macie jak wybrać kolorów i w ogóle, i w ogóle, w ogóle. Więc tak, teraz wszystko jest. Słuchajcie, dostałam paczuszkę od e, Sephory właśnie z tymi kosmetykami. E, śmieję się, że o, w ogóle ona się trochę rozpada tutaj, że to jest ona, to jest Selena i ona tutaj, tu, o, o, o tu napisała do mnie list. I'm so excited to launch Rare Beauty globally at Sephora. It's been a dream of mine to share this brand. Słuchajcie, nie, to wcale nie jest do mnie. Paczka jest od Sephory, kolory są takie, jak się zwykle średnio daje na cały kraj. To nie jest najprawdopodobniej, widzę po prostu po tych kolorach, że to nie jest dobrane do mnie, ale też ta paczka to jest P R-owa paczka, ona do niczego nie zobowiązuje, ten film nie jest żadną współpracą, po prostu bierzemy i testujemy to, co naprawdę autentycznie wpada mi w oko, więc yy, przelecimy potem po kolei i będziemy walić na ryło. Ale najpierw powiem wam w ogóle o samym Rare Beauty, bo ciekawym claimem, tutaj mam przygotowane wszystko elegancko, jest to, że to jest marka, która chce umacniać ludzi psychicznie yy, i jakby jako marka makijażowa, czyli nie służą te kosmetyki do zakrywania, tylko do po prostu jakby bycia sobą, niezależnie od tego, kim się jest, co się lubi, jakiej jest się płci, orientacji, rasy i w ogóle cokolwiek, cokolwiek, cokolwiek dalej w ogóle, co może nas poróżnić, a właśnie nie powinno. Rare Beauty mówi o celebrowaniu indywidualności i promowaniu samoakceptacji. I jak to usłyszałam, to tak okej, jak to robicie? No bo raz fajnie by było pokazywać jako marka, którą śledzą ludzie, która jest makijażowa, e, ciała i ludzi, którzy nie są wyidealizowani, tych, których widzimy cały czas w kanonie, tylko właśnie tych różnorodnych. Ale to, co Oni robią tutaj bardzo mocno, to oni mają swoją fundację Rare Impact Fund, tak? Ona tak się nazywa i jeden procent ze sprzedaży wszystkich kosmetyków e, idzie na wsparcie właśnie mentalne ludzi z regionów, e, gdzie to wsparcie jest po prostu bardzo słabe. Ich e, celem jest zebranie sto milionów dolarów w przeciągu najbliższych dziesięciu lat na te mental health e, services. Ładnie. Wszystkie produkty marka twierdzi, że są vegan i cruelty free, e, są na liście PETA. Na liście Logical Harmony są w tak zwanym grey area, czyli nie dali jednoznacznej takiej odpowiedzi, żeby móc ich zakwalifikować na jedną lub drugą stronę. Lecimy, zaczynamy, smarujemy. Zacznijmy od bazy, która jest jednym z bestsellerów marki. To, co mi się podoba bardzo w tych opakowaniach, to to, że one są, widzicie, takie mega gładkie. Tu jest tylko nazwa marki i na dole jest napisane, co to jest i jaki jest kolor. Wygląda to po prostu przepięknie, jeszcze w macie i tych nudowych kolorach. No po prostu cudo, jak malutkie dzieła sztuki. Ja bardzo nie lubię takich obsranych napisami rzeczy i to bardzo trafia w moje gusty. To jest, to jest plastik takiej e, dobrej jakości, przyjemny w dotyku, e, matowy, mocny, mm, airlessowe opakowanie. Widać, że to będzie szło tutaj sobie do góry, wy-, wybijając produkt. Tu mamy pompeczkę i to jest rozświetlająca baza. Słuchajcie, ja użyję jej na pół twarzy, na tą prawą połówkę. No bo zobaczymy, czy będzie jakaś różnica. Ja ogólnie jestem człowiekiem, który nie korzysta z baz, bo nie widzi za bardzo różnicy w ich stosowaniu. Naprawdę. Jak kiedyś mi się bardzo mocno przetłuszczała skóra, to tylko wtedy używałam matującej. Tej, którą, jedyną, którą dawała mi jakieś efekty. To jest taka żelowo-kremowa baza, e, bardzo lekka. Jak na razie nic się nie dzieje, oprócz tego, że mam tutaj bardziej błyszczącą skórę, co jest naturalne, bo, bo ona daje taki lekki glow przez swoje nawilżenie i mam wrażenie, że ona ma taką jakąś delikatną perłę. Na pewno to jest coś, co mogłoby ładnie wyglądać na skórze samo, jak chcecie mega błyszczącą skórę i nic w ogóle więcej, nie? Zobaczymy, czy to coś da do podkładu. Podkład, który mam, to jest najjaśniejszy, który dostałam i to jest sto pięćdziesiąt C. sto pięćdziesiąt C jest też korektor i widać, że on jest znacznie jaśniejszy. Jeżeli tak będzie, jak tu jest, to mam nadzieję, że ten korektor mi jakoś uratuje ten podkład, który jest <laughs> znacznie za ciemny. One były do wstrząśnięcia właśnie. I to śmieszne jest, bo jest bardzo wodnisty. O. Czułam, aż się rozpieczętowało tutaj. O! Myślałam, że będzie pompka, szczerze mówiąc, albo dropper. Średnio lubię taki sposób aplikacji, bo jest po prostu mniej higieniczny. Ok, więc zobaczymy. Postawię na razie po dwie kropki i foundation brush. Ja zdecydowanie wolę beauty blenderem nakładać całość, no ale jak mam tutaj dedykowany pędzel, to kurde. No i to ma być lekki podkład, że skóra ma oddychać, ma, ma przebijać, ma być e, sobą. To nie są kosmetyki tutaj, żeby, żeby, żeby zakryć, zapacykować, żeby, e, żeby właśnie mieć mega krycie, żeby zrobić machę.
Mm. Na pewno się pięknie wpracował w skórę yy, i jestem w szoku, że nie jest taki ciemny. Że jakby wydaje się znacznie ciemniejszy niż jak on został rozprowadzony na skórze. Jest on bardzo leciutki. W ogóle moja skóra lubi się z płynnymi podkładami, tymi takimi, które są e, jak woda. I ja czuję, że to jest właśnie taki typ. To też jest ważne, żebyście odpowiedziały, odpowiedzieli sobie na to pytanie, czy... Ja w ogóle nie, do, nie dokładam, nie zamaczam go z powrotem, to cały czas jest z tego jednego wyjętego aplikatora. No właśnie, teraz dokończając tamtą myśl, że musicie sobie odpowiedzieć na pytanie, czy wasza skóra lubi się z takimi e, właśnie wodnymi, w, często w, kroplo, w kroplomierzach e, podkładami. I leciutko, tak. Nie wygląda, jakbym miała coś na skórze. A efekt ym, wygładzenia jest. Skóra jest taka, a, ani nie jest dodatkowo błyszcząca, ani nie jest dodatkowo zmatowiona. Widzę jednak na tej połówce, gdzie miałam bazę, że jednak tu się troszkę bardziej e, błyszczy, a tu ciuteńkę, ale ciuteńkę mniej. Wedle ściągi to są podkłady i korektory. One tu wyglądają, jakby były w innym odcieniu, jakby korektor był jaśniejszy, a to jest ten sam kolor. I najprawdopodobniej będą wyglądały tak samo. E, więc jest tego naprawdę sporo. Podzielone są na chłodne, neutralne i ciepłe. Ja mam C, czyli cool. E, ten, który mi wysłali, to jest sto pięćdziesiąt C. Lecimy teraz z concealerem. I jest takim samym, tylko babyczkiem tego. A jakiś... O kurde. <laughs> Jakie śmieszne jest to kopytko. Zobaczcie, ono jest tak ścięte z dwóch stron i tak jeszcze. Ja je w ogóle obetrę może. O, tak. I ono jest tak, pff, jedna strona, druga strona i kopyto. Takie prawdziwe kopytko. No, okej, więc tutaj sobie yy, dałam na łapkę i walę delikatnie pod oczy. I widzicie, że jest troszkę jaśniejszy jednak. Może oni po prostu specjalnie tak spasowali, żeby kupować ten sam kolor, ale jednak e, e, celowo jest trochę jaśniejszy korektor. Nie wiem, żeby to pasowało razem, żeby to ładnie się komponowało. Dla osób, które nie są mega wprawione, to może być spoko, bo z drugiej strony to nie jest korektor, którym zakryjecie um, jakieś takie przebarwienia, plamy, krosty. Nie ma szans, to jest bardzo leciutka formuła. On się ładnie rozprowadza i można powiedzieć, że jest taki foolproof. Możecie autentycznie, że bez lusterka zrobić sru, sru, sru yy, i będzie wyglądało ładnie, nie będzie w ogóle nic widać. Dorzucę sobie jeszcze troszeczkę tutaj na brodę, żeby tu mieć trochę jaśniej. No, leciutko. Leciuteńko. Spoko. Biorę puder ten Dollskin z Wibo. Dollskin z Wibo.
I utrwalę sobie nim ten podkład. Więcej tu przynoszę. Mamy gorące dni i mi się świeci. I potem delikatnie sobie rozklepuję tutaj. Cyk, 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 pach, pach, pach. Zrobiłam super tutorial w ogóle, jeśli chodzi o to, co można wyciągnąć, jak można naprawdę fajnie zapanować nad swoim makijażem, jeśli chodzi o samą technikę używania pudru. Więc jak coś, to zapraszam Was do karty, która właśnie tu u góry się po boku wysunie, bo w ogóle jaram się tym filmem na maksa i jakbym nie wiedziała tych rzeczy i bym zobaczyła to w tym filmie, to bym normalnie love. Róże! Jaram się na maksa, bo ta marka ma róże, które są kremowe i płynne. To znaczy te kolory dla mnie mega odpadają dzisiaj. W ogóle ja nie wyglądam dobrze w ciepłych różach. Ja nawet mogę ciemnofioletowe użyć i wtedy wyglądam super, ale te są super, super ciepłe. A tutaj jest taki, zobaczcie, to jest... A, yy, na magnes. Jest tak pięknie wygląda to wgłębienie kremowe. Marka słynie ze swoich róży, bo mają one inną, bardzo oryginalną konsystencję i podobno świetnie się noszą. Świetnie współgrają, wtapiają się w skórę. Ja kocham już od dłuższego czasu właśnie tego typu róże, właśnie za to, że mają tą naturalną mokrość, a nie po prostu drobinki, które rozświetlają, bo to daje przepiękny efekt naprawdę takiej żywej, autentycznie mokrej skóry. Więc tak, wezmę odrobinę tego takiego ceglastego. Słodkie kopyto! Wezmę go tutaj odrobinę, żeby zobaczyć, jak się rozprowadza. Uuu, zamienia się w ogóle w taki pudrowy kosmetyk. Patrz, trzema ruchami właśnie to rozprowadziłam w idealną plamę. Więc e, ja totalnie, e, to, to jest pewniak już, że ja będę chciała to kupić sobie w kolorze, który, na który będę miała ochotę, który będzie do mnie pasować. I sobie patrzę tutaj na przykład na tą ściągę. To jest blush. O, ten Grace albo Lucky. A, Dewy i Matte one są jeszcze. Och, shit, ale dobrze. No to ja bym Dewy Lucky bym sobie wzięła. Lucky albo Happy. A ja spróbuję kremowego Nearly Berry. To jest właśnie ten kolor, który dostałam. Uff. On jest najbliżej różowości. Uuu, i on się też zamienia w te... O, super satysfakcjonujące jest rozprowadzanie tego, bo jak tu dotykam, to to jest taki kleisty dosłownie pigment. Normalnie kremowy, kleisty, niczym jak mokra taka pomadka, taka, wiecie, standardowa nie wpłynie. Ale jak tu dotykam, to on a, to jest autentycznie zamienia się w taką idealną jakby satynową mgiełkę, która idealnie się rozprowadza. Widzicie? Że ja mogę, robię byle jakie kółeczka, a to się... Oh, super satysfakcjonujące. Tutaj zobaczymy. Nie zwykłam mocno pocierać policzkę, tylko bardziej klepać, bo yy, dzięki temu wiem, że nie naruszę podkładu ani korektora, który tutaj jest. O, ślicznie. Ale ta transformacja tej formuły jest niesamowita. Wow.
Nie dziwię się, że wszyscy się jarają tym. Teraz jak patrzę na swoją twarz, która jest przypudrowana i ma róż, to mi się wydaje, że ten podkład ma świetny kolor. Rozświetlacz, który mam, jest w kolorze Mesmerize. I tutaj mamy już... Nie, myślałam, że to jest szkło, a to jest mocny plastik, tylko że on jest już błyszczący, nie ma matowego e, wykończenia. On ma średnią wielkość, zobaczcie. Przy podkładzie i korektorze. Jest kopyto! I tutaj już mamy kremową konsystencję, która jest kremową konsystencją, ale taką jedwabistą. Bardzo, bardzo ładna, jakby łatwa, jedwabista konsystencja. Sprawdzam teraz pod kątem, czy on mnie nie przyciemni. I przyciemni mnie. Tutaj, gdzie on jest, kiedy nie łapie światła, to jest dłoń ciemniejsza. Więc ja sobie pozwolę go nie użyć, bo naprawdę bym spieprzyła dość mocno ten e, makijaż, ale bardzo chętnie jeszcze zobaczę, jak on się tutaj dozuje. I po tym pierwszym wrażeniu samej konsystencji, tego jak on się nakłada i jak wygląda, bo ma bardzo takie wielo, wielokolorowe drobiny, to bardzo chętnie skoczę do Sephorki też po taki w innym odcieniu, który bardziej mi e, przypasuje. A ja teraz użyję mgiełki. I to jest w ogóle produkt numer jeden Rare Beauty. I się zdziwiłam bardzo, bo mgiełka, hello, ludzie nie są aż tak strasznie zainteresowani mgiełką. No tak w ogóle ogólnie. Always an Optimist. Four in one. Piękna jest ta butelka. Uuu, pachnie tak trochę kwiatami i ziołami. Ładnie, tak jak lubię. Jest okej. Powiem wam, że z mgiełkami ja mam tak, że po prostu, wiecie, woda różana albo woda różana z delikatnymi dodatkami to jest to, co ja kocham, kocha moja skóra. Nie kosztuje to dużo. Ciężko mi będzie na pewno tutaj ją ocenić pod y, tym względem. Wiele mgiełek, jakby nie zauważam większej różnicy. No, nie ma co tutaj dorabiać jakiejś ideologii do tego. Kredka do brwi. Mm. I to jest produkt do brwi w sumie, który ma y, kredkę z jednej strony, a z jednej strony uuu, jaki mały grzebyczek. Taki a, mały, ale taki podłużny, nie? Jakby bardziej podłużny niż zwykle um, i w takich produktach. A tu kredka? Tak. Okej, więc to jest kredka taka, taka ło. Moja jest w kolorze deep brown. Uuu, ciemna. Zaraz muszę... Bardzo jest, bardzo miękka, ledwo w ogóle smyram, a zostawia już kolor. Moje brwi teraz wyglądają jak błoto. Ta kredka jest strasznie miękka. Nie przywykłam do takich. Poza tym ostatnio mało używam kredki. Wyczesuję teraz nadmiar tej kredki właśnie przy pomocy czystego Grzebyczka. Gel. Fajne jest to, że to jest produkt, który ma obie te rzeczy na raz, bo można bardzo dużo z wieloma, jakby wiele potrzeb brwiowych spełnić jednym, jednym produktem. To jest spoko. Ten żel jest taki dosyć e, rzadki. Łatwo się przeczesuje, łatwo zostaje na brwiach. E, ja jestem teraz po iluminacji. Jestem lam-, po laminacji teraz, więc nie będę mogła ocenić dobrze, czy on przytrzymuje włoski na miejscu, no bo moje włoski są, wiecie, już to mają, jak to się mówi, zdefiniowany kształt. To nie jest po polsku. No na pewno fajniej to wygląda u mnie zdecydowanie, jak użyję jednego i drugiego. Tak, bez testu samego chętnie bym użyła tylko e, samego tego żelu, bo wydaje się naprawdę fajny. Biorę teraz czystą tutaj spiralkę i wyczesuję ten początek, bo czuję, że tutaj mam za dużo obu tych produktów. Jakoś chcę je zrównać. Spróbuję teraz dorobić sobie pojedyncze włoski tą kredką, ale nie, ona jest troszeczkę za... i za miękka, i za szeroka, żeby dorobić tak bardzo sobie precyzyjnie włoski. Delikatnie tą granicę mogę przesunąć, ale ledwo, ledwo. Tu sobie za to dorobię odrobinkę, bo mam małe braki. Marka Rare Beauty ma eyeliner, który jest jednym z jej bestsellerów. Super to wygląda w ogóle tutaj jak długopis taki do, do wiecie, rysowania po tablecie. Może się nadaje do tego, Wojtek? Pomyślałeś? A tutaj jest pędzelek. Jest śmieszne, jest, bo jest mega cienki tutaj, a potem się bardzo pogrubia. No ale żeby zrobić kreskę, ja sobie pozwoliłam użyć najpierw odrobiny korektora. Zobaczymy, czy on się w ogóle nadaje jako baza pod cienie. Moje oczy są bardzo wymagające ostatnio i wszystko z nich płynie. Nawet na N Y X Glitter Primerze, słuchajcie. Więc tak, dałam troszeczkę korektora. Wklepię cień od Vaneski Mio i zaraz polecimy z krechą. Perfect Strokes się nazywa ten eyeliner. Jego kolor jest śmiesznie wyważony, bo jest, ma e, ciężką dupkę. Widzicie? Jak tak łapie to? Dobra, jest naprawdę wielkim narzędziem. Ale przez to, że są włoski, to bardzo przyjemnie się mi nim pracuje. Zaraz zobaczymy. A tutaj zrobię dużo grubszą. Dobra, jest okej, nigdzie mi się nie, nie rozmazał. Trudno mi jest, mi jest mi się przerzucić na taki eyeliner, który jest taki gruby. Muszę bardziej uważać. Ale kreskę rysowało się bardzo przyjemnie. Jest mokry, przyjemnie sunie, zasycha na matowo, bez problemu się dokłada, więc jeśli chodzi o takie pierwsze spotkanie z tym eyelinerem, to oprócz tego, że moją preferencją jest cieńszy pędzelek, to tutaj naprawdę wszystko było Wspaniale. Mam tutaj całe grono produktów do ust, ale okazało się, że jeden z nich to w ogóle pomyliłam się i to jest cień. Więc cały czas miałam cień i go nie użyłam. I to jeszcze w kolorze dokładnie tego różu, którego, e, którego użyłam na policzki. No ale zobaczymy po prostu. Sprawdzimy tako, jakby się rozsmarowywał. No i to jest po prostu... No jak złoto to się smaruje. Te konsystencje kremowe. E, sztos i jaram się tym na maksa. Bo myślę, że to jest też mocno przyszłość e, dla wielu ludzi, e, jeśli chodzi o kosmetyki. Tutaj mamy błyszczyk, więc wiecie, to jakoś tam mocno człowieka nie zaskoczy. Ładnie spasowany kolorkiem. Jak pachnie? Nie ma zapachu. Tutaj mamy balsam i to są balsamy z kolorem Dewy Lip Balm. Ten brązowy mi dzisiaj nie przyfituje mocno, ale sprawdźmy. Zero zapachu. Tak. Serio. O Jezu, dotknęłam trochę. Ale jest tutaj taki y, kremowy, gęsty, mokry, ładny, taki półprzejrzysty mm, kolorek. A ja go nałożę tak troszeczkę, zobaczymy, co się stanie. Uuu, o! Sunie jak masło. Mm, nie pasuje mi dzisiaj, czuję, że nie pasuje w ogóle taki kolor, ale y, to kwestia po prostu mojej peruki i tego, co mam ubrane, ale nie można mu zabrać tego, jak przyjemny jest. No i dwa kolory pomadki płynnej, matowej. W bardzo matowym opakowaniu. W odczuciu jest aż taka, wiecie, uuu, przyjemna bardzo. Ceglasto-pomarańczowy. E, kremowo-piankowa konsystencja. Czy one pachnie? Nic nie pachnie! Tak minimalnie, na, tak minimalnie produktem pachnie. Uuu, i ten. Uuu, I z tym dzisiaj polecimy totalnie. To kopytko też jest śmieszne. Jest takie spłaszczone z dwóch stron, a tutaj jest na prosto obcięte u góry. Kurde, nadal jest mocno brązowy. Nie lubię po prostu tego koloru, yy, takich kolorów, jeśli mam te włosy. Bardzo gładko sunie i to jest taki kosmetyk, który można powiedzieć, że robi krycie, ale zobaczcie, nie robi takiej ostrej linii. Nie? Można by było ją zrobić, ale musiałabym nad nią popracować. Nie zrobi takiego ostrego odcięcia, ale widzicie, że usta są pokryte bez problemu. Obcieram aplikator z obu stron i zajmuję się dołem. O, widzicie? Na ciemniejszym kolorze bardziej by było widać to.
Że on jest kryjący, ale nie taki do końca jednak. To może sporo ludzi rozczarować, bo nie jest to typowe na pomadkę płynną, ale to, co czuć, to na pewno, że ona jest taka śliska, można powiedzieć, komfortowa. To nie jest taka formuła, która zaraz mi zastygnie i będę czuła, że moje usta są po prostu wes-, wessięte do środka. Na razie jest lekko satynowa, prawie że niewyczuwalna na ustach. Czuję tę, tę taką delikatną powłoczkę, lekką taką śliskość. Nic się absolutnie nie lepi. Czuję, jakbym miała taką sa- po prostu satyną pokryte usta. Satyną, a nie matem. A widać, jak właśnie im dłużej gadam do was, tym bardziej się robi matowa. Mat z lekką satyną, o tak bym to określiła. Na pewno jest to ciekawa opcja, jeśli wie się, że potrzebuje się właśnie takiego produktu, który da wam mat, ale nie zrobi wam tego ostrego odgraniczenia, czyli troszeczkę w takim azjatyckim klimacie. Minęła chwila, zobaczymy, pocałuję rękę, zobaczymy, co tu się wydarzy. Lekko się odbiło. Mi się podoba ta lekko rozmyta krawędź ust, ale wiem, że czułabym się rozczarowana, bo po takim produkcie oczekiwałabym jednak czego innego. Kiedy wiem, co to jest i jakby i wiem, że ja mam taką potrzebę i lubię taki rodzaj makijażu, no to spoko, ale tutaj wiecie, po to to oglądacie, żeby wiedzieć na przyszłość. Chciałam jeszcze pokazać jeden produkt, który, który jest. Wygląda w ogóle jak mała torebeczka. I to jest zestaw taki do, można powiedzieć, poprawek makijażowych. Są tu y, papierki blotujące, ściągające y, po prostu y, sebum z twarzy i puszek, który w środku ma puder, czyli nie walimy tu, nie pobieramy pudru ze środka, tylko on jest tu w nim. Jest to strasznie duże, więc jeśli jesteście osobami, które noszą małe torebki, to to wypełni wam całą torebkę. Dyskusyjne jest, jeśli chodzi o higienę, że ten puder jest w środku puszka, bo ja wolę jednak sobie nabierać, bo nabieram sobie odpowiednią ilość i mogę narzędzie, którym e, nabieram, czyścić albo wymienić na nowe. Tutaj nie, zużyję ten puszek, po prostu muszę nowy taki e, kupić. Widzimy się na wieczornym podsumowaniu trwałości. Zaczynamy blisko, bo musicie sobie wszystko zobaczyć, co tu się dzieje na twarzy. Ja się nie poprawiałam oprócz ust. Położyłam sobie jeszcze w ciągu dnia jeszcze raz tą matową, e, płynną pomadkę, a całkiem niedawno nałożyłam ten balsam taki nawilżający. No więc jeśli chodzi o trwałość podkładu i korektora, ja nie jestem z niej zadowolona. Nosiłam dzisiaj maskę, było gorąco, ale moja twarz zwykle wygląda lepiej, nie wygląda na tak zużytą, jak jest teraz. Efekt ten pierwszy, te kosmetyki dały prześliczny. No ale z trwałością nie jest u mnie zbyt dobrze, więc ja sobie je odpuszczę. Jeśli chodzi o mgiełkę i bazę, ciężko mi je ocenić. Nie mówię tak, nie mówię nie, będę je dalej stosować, bo pierwsze wrażenie zrobiły dobre. Róże.
To duży highlight tego testu. Ten, którego użyłem, będę używać nadal, a z tej serii na pewno w tym wykończeniu e, mokrym na pewno kupię jakiś, który jest bardzo różowy, bo jaram się w opór. Eyeliner i kredka do brwi. Może zacznę od kredki do brwi, łatwiej mi jest ją podsumować. Jak widzicie, moje włosy mimo laminacji i mimo żelu, yy, nawet tylko przy tym, że wiatr wiał delikatnie mi grzywkę rozwiewał, to poczochrały mi się brwi. Nie jestem z tego zadowolona. Kredka jest bardzo miękka i jeszcze bym ją ujarzmiła i byłaby ok, gdyby ten żel był mocniejszy. A tak naprawdę żel jest bardzo lekki, daje lekki zaczes, lekkie utrwalenie, lekki kolor, a kredka jest mocna, bardzo miękka. I to nie są moje potrzeby, ale jeśli są wasze, no to spoko, ale no, not, not my thing. Jeśli chodzi o eyeliner, spoko. Nie jestem przyzwyczajona do tak grubych pędzelków, ale to, jak bardzo jest czarny, jak fajnie sunie, jak wysycha na matowo, to jest super przyjemne. Opakowanie i feeling w ogóle jego jest niesamowity po prostu. Jakbym miała... Mm, kurczę, taki y, digitalowy, wiecie, jakby długopis z jednej strony. Naprawdę jest super i myślę, że teraz na lajcie się na niego przerzucę yy, i chętnie nim też będę robić te grubsze kreski, bo łatwiej, mniej roboty. Pomadka, ta płynna matowa, zdziwiła mnie. Oczekiwałam innego produktu, ale ten, który dostałam, jest bardzo zadowalający. Zobaczyłam tutaj na dupce, że ma Made in Korea napisane i sobie pomyślałam wtedy, wiecie, dzisiaj rano jak ją stosowałam, że to jest bardzo azjatycki produkt. I mi się on bardzo podoba, dlatego też mi się podobają bardzo róże, bo są właśnie w tym takim azjatyckim feelingu, ale jeśli chodzi o ich performance, Jezus, ile angielskich słów, wszystko rozumiecie, lajcik, to są doskonałe. Więc to jest prawdziwe cudo. Jeśli chcecie komfortowy, piękny mat, którym możecie rozmyć krawędzie ust tak po prostu naturalnie, to to są pomadki warte grzechu i zamierzam e, kupić ich więcej w bardziej moich takich kolorach, w bardziej różowawych, czerwonawych i tak dalej. Bardzo, bardzo dobre wrażenie zrobił ten przepiękny w ogóle, jak mała rzeźba, balsam do ust z kolorem. Ten brązowy dzisiaj nie, jak już tak jedziemy po angielsku, nie fituje ze mną aż tak mocno, e, ale w innych stylówkach będzie bardzo dobrze siedział i też zamierzam kupić coś bardziej różowego. Tak, e, ogólnie rzecz biorąc, dobre wrażenie. Ja y, widzę tutaj sens, widzę ducha, widzę tą inspirację, widzę te, ten temat przewodni, widzę, że to było zrobione porządnie i jest to marka, nad którą można się pochylić. Jeśli coś Was zaciekawiło, e, właśnie patrząc na ten test, to śmiało, pójdźcie do Sephorki, po, podotykajcie, bo teraz to już jest. E, jak pomogłam, dajcie kciuka w górę i dajcie znać, co tam ostatnio, co, co tutaj mocno, co, co tutaj wziąć na tapet. Co tutaj wziąć na tapet z tych ostatnich marek, świeżych, nowych. Dzięki za zobaczenie, pa. E, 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 kopytko.